W piątek 31 października rozwiązujemy quizy filmowe i na start Cinematrix, później seria codziennych quizów, te, które pojawiają się raz dziennie, które są przygotowane przez zespoły edytorskie różnych serwisów i jeden quiz ze strony Sporcle, czyli katalogu quizów. I mamy teoretycznie halloweenowy, ale widzę, że na razie nie, na razie jeszcze nie aż tak intensywnie zaatakowano tym halloweenowym contentem, więc mamy tak, tytuł, który ma dwa albo trzy słowa, data premiery od 1975 do 1999, tytuł zaczyna się od liter między A do F. Sigourney Weaver, Jamie Lee Curtis i Christina Ricci to nasze aktorki. <clears throat> Christina Ricci, kariera raczej bardziej rozbudowana lata, lata temu. No ale zacznijmy od Sigourney Weaver. <clears throat> Chcę zrobić film Heartbreakers, tylko... <clears throat> Dobra. GH, kurde, nie zmieści mi się, a byłby to jakiś tam w miarę ciekawy wybór. No mogę zrobić Ghostbusters, mogę zrobić Alien oczywiście, Avatar. <clears throat> Na pewno jest więcej filmów, które kojarzę, albo w których widziałem Sigourney. O, wiem, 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 co będzie dobre. Gorillas in the Mist. Jezus Maria, FG. <laughs> So fucking dumb. Ale chcę i tak wpisać Gorillas in the Mist. Alien Resurrection. Avatar. The Way of Water, bo czemu nie? Ojej, ale przestrzeliłem. FG. Tak jest, jak się nie zna alfabetu. Jamie Lee Curtis. <clears throat> Tytuł, który ma dwa albo trzy słowa. Tu możemy zrobić sobie Halloween, nie zawsze. W GH nie możemy zrobić tutaj, bo H jest po F. <clears throat> Everything, Everywhere, Everywhere, All at Once. <clears throat> True Lies. O, może zaczniemy sobie tutaj True Lies. <clears throat> Tutaj wrzućmy sobie Halloween. Pewnie mógłbym któreś jakieś tam późniejsze też spokojnie wybrać. I tytuł zaczyna się od A do F. To jest właśnie Everything, Everywhere, All at Once. I Christina Ricci. The Addams Family. Tu możemy zrobić Addams Family Values. Nie, zrobimy inaczej. O nie, bo tu bym musiał zrobić Monster. Aha, dobra, i tak mi zabraknie, dobra. Addams Family Values. <clears throat> <clears throat> Nie keep playing. Show results. Wynik bardzo, bardzo słaby. Working Girl, ok. Oczywiście Obcy też tutaj jest. Tu trzy filmy z Jamie Lee Curtis, dokładnie takie, i był Duszek Kasper. The Guys. Czy znam którykolwiek z tych filmów? Fear and Loathing in Las Vegas, ale nie ma szans, żebym wiedział, że grała w nim Christina Ricci. Framed. Kadr z filmu i zgadujemy jego tytuł. Mamy jakąś wielką foliową kulę pod okapem. Wpiszę film Troll, ale jestem pewien, że nie wyświetli się tutaj na liście. Dobra. <laughs> Z Carmen Electra, ale nie wiem, to nie będzie. O, tak jest, to jest Scary Movie, ok. Carmen Electra paroduje Drew Barrymore <clears throat> w otwierającej scenie Krzyku. 21 sierpnia 2015 rok, 5 najlepiej zarabiających wtedy filmów. Jak zawsze tutaj odważnie podchodzę <laughs> i mówię, że w 2015 roku to mnie nie mogą zaskoczyć, a potem wyciągają taki film, o którym nigdy w życiu nie słyszałem. Okej, najbardziej niebezpieczne czasy na świecie stworzyły najbardziej niebezpieczną grupę na świecie. O'Shea Jackson, ojej, to już w 2015 to wtedy wyszło Straight Outta Compton i O'Shea Jackson Jr. gra swojego tatę, Ice Cube'a O'Shea Jacksona. <clears throat> Tom Cruise w 2015 roku. Ghost Protocol. A jeśli nie Ghost Protocol, to może Fallout? Nie. Dobra, potrzebuję jakiegoś aktora dodatkowego. Jeremy Renner. <clears throat> No kurczę. Brakuje mi tytułów, bo to nie jest Fallout. No oczywiście, że McQuarrie i Simon Pegg. No dobra, zrobimy Fallout, ale to nie jest Fallout. To jest, czyli jeśli to nie jest Ghost Protocol, to jest, ojej, Rogue Nation. Musiałem sobie przypomnieć, <laughs> wiedziałem, że to jest Mission Impossible, ale nie mogłem wymyślić tego tytułu. <clears throat> Focus Features, 10 milionów. Niektórych rzeczy nie odzobaczysz. James Ransone, ok. Shannyn Sossamon, ciekawe. I Kieran Foy reżyseruje. Nie ma szans. A, Sinister 2, okej, ciekawe. Sinister 2 bez reżyserii Scotta Derricksona.
Ok, 20th Century Fox, Rupert Friend i Zachary Quinto. Ok, twój czas nadszedł, Hitman Agent 47. Wiem, że na pewno Rupert Friend go grał. Dobra, jest, ok, udało się. A wcześniej Wahlberg grał? Nie, Wahlberg grał Maxa Payne'a. A, Timothy Olyphant grał Hitmana. Guy Ritchie w 2015 roku jest Henry Cavill, to będzie Man from U.N.C.L.E. Man from U.N.C.L.E. <coughs> Czyli adaptacja jakiegoś tam takiego starego brytyjskiego serialu. Armie Hammer, Alicia Vikander. Ok, i mamy 16 podpowiedzi, 5 tytułów filmowych i zgadujemy te 5 tytułów filmowych. To zaplątałem się w logice swojego zdania. Dobra. M. Night Shyamalan. Próbujemy od razu na niego coś znaleźć. Psycholog 6 jest szósty zmysł, duchy. <clears throat> Stephen King. Może Lawnmower? Nie, będzie <clears throat> pewnie będzie Losers, nie? <clears throat> Jako It. Spanish Firefighters i Quarantine. Journalist Home Video. Ojej. Znowu będzie ciężko mi to. Ok, mamy, udało mi się zrobić The Ring. Spanish Journalist i Quarantine. Firefighters to było? Brakowało? Aha, Rec po prostu. True Crime, Barbecue, Home Video i Lawnmower to nie mam pojęcia, co to jest, a Shapeshifter, Well i Losers to Stephen King, to jest It. A to jest Sinister, ok. Udało się wyciągnąć. Cine to Nerdle drugie. Mamy 16 tytułów filmowych tym razem i 5 motywów, które łączą po 4 z tych filmów. Widzę już filmy o wampirach, więc Ginger's... Uuu, ciekawe. Nosferatu, Only Lovers Left Alive i... No, Ginger Snaps jest... Aha, czy Ginger Snaps jest o wilkołakach może? <clears throat> Tu mamy kanibali i wilkołaki i egzorcyzmy. I teraz co? Co łączy te podpowiedzi, które mamy tutaj? <clears throat> The Howling. Myślę, czy jakiś aktor, ale nie sądzę. Chyba nie sądzę, że...
Bones and All. Czego mi brakowało? Ach, Anthony Hopkins, dobra. Okej, zapomniałem, że jest w Drakuli, w Wolfmanie w ogóle nie wiedziałem, że jest i The Rite, no tak, wymyśliłbym, ale nie dotarłbym do tego. <clears throat> Po recenzjach użytkowników Letterboxd zgadujemy tytuły filmów. Take a Shot in the Dark. Cine Nerdle <laughs> dało pierwszą recenzję, pierwszą podpowiedź. Shot in the Dark. <laughs> Chciałem zgadnąć. Chyba to jest ten Różowej Pantery film. <laughs> Uwielbiam cię A, wiem, dobra, oni chcą oczywiście Halloween, że nie możesz grać cały czas tego samego strasznego pianina przez co 5 sekund. Jak to nie? Taki dobry, jak się ma taki dobry motyw muzyczny, to trzeba go nadużywać. Jedziemy dalej. Daily Burgle. Włamujemy się do skarbca filmowego schowanego za dziewięcioma słowami, które musimy znaleźć w opisie fabuły filmu, wpisując tytuł tutaj. Mamy 7 prób. Istnieje film, który połączy wszystkie podpowiedzi. Szpital psychiatryczny, porwanie, labirynt, telefon, radio, teatr, pod przykrywką, wilkołak i drzewo. Dobra, zróbmy tak. Teen Wolf. Potem zrobimy jako The Maze, zrobimy The Shining. I proszę, żeby któreś mi dało więcej niż jeden. Ok, i już jest lepiej. <clears throat> Pod przykrywką Donnie Brasco. A, ja miałem nadzieję, że chociaż jeszcze jakiś telefon albo coś. Gothica jako szpital psychiatryczny. Ok, mamy dwie. Teatr i telefon. Black Phone. I w teatrze zrobimy Moulin Rouge. Dobra, w 6 próbach się udało. Zobaczmy, jaki film. Hubie Halloween. <laughs> Nie ma możliwości, żeby ten film z Adamem Sandlerem wyczaił, ale udało się zrobić to na kawałki. Dobra, wybieramy zwierzę, które pojawia się w filmie. Na przykład potrzebujemy szopa pracza. Bardzo ciekawy. Myślałem, że może dadzą Guardians of the Galaxy. A, jest, dobra, okej. Mrówki. Mrówki to są, już widzę, że są w Them. Kaiju. Kaiju jest w Godzilli. Orangutan jest w <clears throat> Nie jestem pewien. Zastanawiam się, czy nie jest tu Any Which Way You Can. Wilki, The Grey. <clears throat> Gofer jest w Caddyshacku. Cricket. Musi być Pinocchio, Jiminy Cricket jest tutaj. Leopard. Myślałem, że Baby to jest ten szybki gepard, ale widocznie nie. Małpa. Małpa jest w Aladynie. Królik. A, królik jest w Monty Pythonie Świętym Gralu, oczywiście. Mouse. Zielonej Mili. Gęsi musi być Fly Away Home. Tauntauns. <laughs> To podejrzewam, że to nie zwierzęta. Saint Bernard jest w Cujo, chociaż bardziej by mi się podobało, jak wybrali Beethovena. Reindeer musi być tu i tu nie pamiętam Clint'a Eastwooda, ale faktycznie był jakiś film, w którym grał z orangutanem. Dziękuję bardzo za obejrzenie dzisiejszego odcinka i zapraszam już jutro na kolejne. Pa!